Jezus chodzi po wodzie. Jezus jest zawsze blisko nas, blisko człowieka, każdego, niewierzącego i wierzącego, i tego, który jest z innej religii. I jest pośród nas chrześcijan i katolików. My na pewno mamy tą szansę, że możemy Go rozpoznawać wyraźniej, bo jest nam ogłaszany Jezus, bo Go poznaliśmy, bo ciągle o Nim czytamy, Biblię studiujemy, możemy przyjść do ołtarza, spotkać się z Nim. Tak wielu ludzi nie zna Pana Jezusa. Mimo to nasz Pan nikogo nie ominie, nasz Pan nikogo nie zawiedzie i nigdy nie opuści. Tym, co może dać nam taki znak Jego obecności, to jest ta powszechna miłość, ta zdolność do kochania. Ludzie chcą kochać i czuć się kochani. I dzisiaj święty Jan zaznaczył tą prawdę, że Bóg umiłował nas, umiłował wszystkich. My wiemy jako chrześcijanie katolicy, skąd ta miłość pochodzi. Ktoś, kto nie zna Jezusa, kocha, stara się kochać. Jednak twórcą tej miłości jest zawsze Bóg. Najpiękniejszym śladem, jaki zostawił po sobie Bóg, jest to pragnienie miłości i ta chęć kochania. Dlatego Pan Bóg chodzi obok nas, jest blisko nas i nam tam szepcze do ucha, że o to właśnie chodzi, żeby tą miłość rozpoznawać, wtedy jest nam o wiele lepiej, o wiele lepiej się żyje. Ciekawe jest to, że Pan Jezus pod koniec swojego życia tak dużo o miłości mówił i najbardziej słyszymy to, że tym największym przykazaniem jest to, byśmy się wzajemnie miłowali. W dzisiejszej scenie, kiedy Jezus chodzi po wodzie, On pokazuje nam, że jest blisko i kiedy są uczniowie wystraszeni, to kiedy wchodzi Pan Jezus do łodzi, to wszystko się wycisza, uspokaja. Skąd to wyciszenie i ten pokój? Bo na nowo uczniowie poczuli się ukochani, bezpiecznie, że pojawił się ten, który ich kocha. Jeśli pragniesz zanosić tam, gdzie jesteś, ludziom pokój i spokój, wyciszenie, to najpierw zacznij od miłości, od kochania. Przecież uczniowie w tamtej fazie życia z Chrystusem tak wiele nie rozumieli, nie wiedzieli. Nie znali jeszcze tak dobrze teologii jak my. Nie znali tak dobrze dogmatów. To byli prości ludzie. A jednak Jezus to, od czego zawsze zaczynał, prowadząc ich przez te kolejne poziomy i etapy, od tego, że okazywał im miłość, to ich nęciło, to ich jakoś zastanawiało i dlatego chcieli za Nim podążać. Powiedzieli, że przy tej miłości, którą On im daje, jest ten pokój, którego szukają. Dlatego Jezus nas zachęca, abyśmy i my tak kroczyli po wodach tego życia naszego, tam gdzie jesteśmy, i umieli kochać. Czerpiemy tą siłę od Jezusa na Eucharystii dzisiaj, przez Słowo Boże. I myślę, że to, co możemy zrobić najlepszego dla siebie i dla innych, to naśladować naszego Mistrza i w taki sposób wchodzić w swoje życie i w życie innych ludzi, żeby oni poczuli się kochani przez nas. Tam się pojawi zaraz pokój, tam się pojawi lepszy dialog, rozmowa, tam wszystko będzie o wiele łatwiejsze. Tam zawsze będzie o wiele spokojniej. Odwagi to ja jestem, nie bójcie się. I wszedł do nich do łodzi, a wiatr się uciszył. Naśladujmy naszego Pana w tym postępowaniu, w takim zachowaniu. Widzieli go bowiem wszyscy i zatrwożyli się, ale kiedy on się pojawił, wiatr się uciszył. Trzeba nam takiej postawy. Dobrze by było, gdybyśmy tego się uczyli, że tam, gdzie się pojawimy, jakiś wiatr się uciszy.